Cześć, tu Teren Tajemnicy. W dzisiejszym odcinku poznacie dawne miasto w województwie małopolskim. Jest nim Lipnica Murowana. Dziś zobaczycie między innymi Kościół Świętego Leonarda czy Dwór Ledóchowskich. Dowiecie się też, co działo się tuta-, tutaj podczas pierwszej wojny światowej i drugiej wojny światowej.
Założycielem miasta był król Władysław Łokietek. Założył je w tysiąc trzysta dwudziestym szóstym roku. Choć osada o nazwie Lipnik istniała być może już w dwunastym wieku, o szybkim rozwoju miasta spowodowało jego położenie na ważnym trakcie handlowym na Węgry. W mieście niejednokrotnie zatrzymywali się między innymi królowie Polski czy możnowładcy. W czasach Ludwika Węgierskiego miasto zostało otoczone wałami i murami miejskimi, od czego nadano drugi człon nazwy miasta Murowana. Po raz pierwszy nazwę użyto w dokumencie z tysiąc czterysta czterdziestego piątego roku. W Lipnicy rozwija się handel i rzemiosło, a Lipniczan zwolniono z opłaty ceł. Na terenie Królestwa Polskiego Lipnica słynęła też z produkcji ozdobnych kafli piecowych, a od początku piętnastego wieku z produkcji piwa. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku z inicjatywy długoletniego sołtysa wsi Józefa Piotrowskiego w Lipnicy odbywają się słynne w całym kraju konkursy palm wielkanocnych. Wiele również działań religijnych, gospodarczych i społecznych. To zasługa długoletniego proboszcza Lipnicy, księdza Stanisława Wiśniowskiego.
Przed nami znajduje się Kościół Świętego Leonarda, który został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Tablice informacyjne na nim informują, że powstał w tysiąc sto czterdziestym czwartym roku na miejscu dawnej pogańskiej świątyni. W środku znajduje się czterometrowy dębowy słup rzeźbiony w głowy, głowę Światowida. Powstanie obecnej budowli określa się na drugą połowę piętnastego wieku. Kościół jest wykonany z drewna i konstrukcji zębowej, jednonawowy, całość otoczona jest otwartymi sobotami, wnętrze pokryte stropami, dach pokryty jest gnotem. Na północnej ścianie prezbiterium bogate sceny obrazujące sąd ostateczny. Na ścianie południowej ostatnia wieczerza, za ołtarzem scena ukazująca mękę pańską. Ołtarz zdobi tryptyk. Pierwsza część tryptyku prezentuje rozmowę świętego Floriana z świętym Wawrzyńcem i świętym Florianem. Na skrzydłach sceny z życia świętego. Druga część tryptyku ukazuje adorację Dzieciątka Jezus. Kolejna część tryptyku uka- pokazuje sceny z legendy o świętym Mikołaju. czwartego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku tryptyk został skradziony. Po kilku miesiącach zostały odzyskane, odzyskane, ale skierowane do Muzeum Diecezjalnego w Tarnowie. Kopię wykonał artysta B. Polek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Na chórze do niedawna były organy skrzynkowe. Dla bezpieczeństwa przeniesiono je do innego miejsca. Kilkukrotnie w roku można je usłyszeć na, orga- na organizowanych koncertach.
Należy wspomnieć także o barokowym kościele pod wezwaniem świętego Szymona, wybudowanym w pierwszej połowie siedemnastego wieku z inicjatywy Stanisława Lubomirskiego, ówczesnego starosty i wójta lipnickiego, jako przejaw rozwijającego się kultu lipnickiego zakonnika.
Widzimy teraz na pokazanym obrazie, jak wygląda środek kościoła.
Podczas pierwszej wojny światowej areną zaciekłych walk stały się okolice Lipnicy. W listopadzie i grudniu tysiąc dziewięćset czternastego roku u boku Polaków walczyły legiony Józefa Piłsudskiego, w tym budynku właśnie stacjonowały. W wyniku walk w okolicach Lipnicy zginęło półtora tysiąca żołnierzy austriackich, rosyjskich i polskich. Ciała żołnierzy spoczywają na cmentarzach wojennych w Rajbrocie i w Lipnicy Murowanej.
Po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku ożywia się działalność różnorodnych stronnictw i partii politycznych, zwłaszcza ludowych. Podnosi stan oświaty i kultury. Duże zasługi dla rozwoju miasta wzniesie Związek Lipniczan, który prowadził ożywioną działalność charytatywną wśród najbiedniejszych, czego widomym efektem będzie założenie w Lipnicy ochronki, prowadzonej na krótko przed wybuchem wojny przez siostry Urszulanki. Wszystkie te pozytywne działania nie były jednak w stanie przekreślić wielu dziesiątkowych lat regresu i stagnacji gospodarczej miasta, czego efektem było odebranie w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym praw miejskich Lipnicy.
Podczas drugiej wojny światowej wojska niemieckie po kilku dniach walk z polską grupą operacyjną Boruta wkroczyły na teren Lipnicy piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Okupant nakładał na miejscową ludność kontyngenty, czyli przymusowe daniny produktów rolnych oraz, oraz egzekwował wykonanie nieodpłatnie różnych robót. Systematycznie wywożono młodzież lipnicką do roboty do Niemiec, a opornych zsyłano, zsyłano do obozów, obozów zagłady. To wszystko doprowadziło do wzrastającego oporu społeczeństwa i powstania pierwszych konspiracyjnych organizacji zbrojnych. Na terenie gminy Lipnica szczególnie aktywny był oddział Armii Krajowej pod dowództwem, dowództwem Józefa Wieciecha, pseudonim Tamarow, znany między innymi z akcji uwolnienia więźniów w Nowym Wiśniczu.
Po zaciekłych walkach radziecko-niemieckich w dniach, w dniach osiemnastego dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rok okupanci hitlerowscy opuścili miasto i okoliczne wsie. W tych dniach Lipnica Murowana była kilkukrotnie bombardowana przez samoloty i artylerię radziecką, a najzacieklejsze walki trwały na terenie Rajbrotu. W sumie w walkach o wyzwolenie tych ziem straciło życie aż dwustu trzydziestu dwóch żołnierzy i oficerów. To już koniec naszej przygody po Lipnicy Murowanej. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie subskrypcję i like, lajka w górę. Do następnego odcinka.